Cześć, witamy Was w dosyć nietypowej wideo recenzji Aliens Colonial Marines. Czemu nietypowej? No cóż, ogólnie ja miałem recenzować ten tytuł, ale doszedłem do połowy i stwierdziłem, że w takie gówno dawno nie grałem. Natomiast mój <laughs> przyjaciel redakcyjny Coati zaparł się i
No cześć. Nie zaparłem się. Ta gra jest przyjemna. To jest, to jest, ją, ją odpalasz, widzisz te wszystkie błędy i się cieszysz z nich. One, one są tak śmieszne, że to jest aż fajne.
zatem stwierdziliśmy, że szkoda czasu pisać jakiegoś tekstu, tylko po prostu podzielimy się z wami naszymi wrażeniami.
Tak, pogadamy sobie.
Tak, i spróbujemy to w miarę, żeby nie wyszedł z tego jakiś mega pseudoplaskacz, gdzie będziecie zasypiać, postaramy się to jakoś zwięźle powiedzieć.
No, no, no.
No więc na początek zawsze zaczynaliśmy od fabuły, więc jeżeli chodzi o mnie, ja kompletnie nie pamiętam fabuły, bo jest po prostu tak dupiata i nudna, tak, to ja tylko powiem, że się budzimy, tak, i pierwsze co się rzuca nam w oczy, to paskudna jak dupa węża grafika.
To ja opowiem. To ja opowiem. No. No tak, ale nie mówimy o grafice jeszcze, tylko mówimy o fabule.
No,
Tak w wielkim, ogromnym skrócie, fabuła.
no więc ja skończyłem o fabule.
Zostajemy wysłani na misję odnalezienia czarnych skrzynek z jakiegoś tam statku, który gdzieś tam sobie dryfuje, my też tam... No dobra, nieważne.
Dryfujemy, no.
Po drodze wszystko się y, pieprzy i tak dalej. No i wszyscy zaczynają do nas strzelać, y, ksenomorfy nas atakują i jako grupa Marines my się jednoczymy i chcemy pokonać tych złych z Weyland Yutani i, i, i chcemy przeżyć i chcemy uciec. O, to tak w wielkim skrócie. W międzyczasie jeszcze dzieje się tragedia i tam ktoś umiera, sraty taty takie.
No, tak więc...
No, to nie jest ważne. Ważna jest gra. Ważne jest gameplay. To jest, to jest piękne.
Tak, tak, tak. No więc może mając za sobą już fabułę, to, to wrócę do tej grafiki, bo to jest pierwsze, co się rzuca w oczy.
No.
Nie wiem, ale jak pokazywali tę grę na targach E trzy, nie tych ostatnich, tylko kiedyś tam, kiedy jeszcze dawno temu, kiedy były pierwsze pokazy, to to wyglądało...
Dawno temu. Nieważne kiedy.
To, wy, <laughs> to wyglądało naprawdę dobrze, fajnie, no, podobało się. Kurwa, jak ja to odpaliłem, to poziom PlayStation dwa to, o, to na, chyba na PlayStation...
No to jest poziom PlayStation dwa.
Tak, ale chyba na PlayStation dwa le, lepszy, lepiej czasami gry wyglądały. Ta gra wygląda po prostu jak jedna wielka kupa.
Wyglądało lepiej, tak.
Już pomijam fakt, że no, graliśmy na dwóch wersjach, na Xboxie trzysta sześćdziesiąt oraz PlayStation trzy.
Tak. PlayStation trzy.
Tak, i nie wiem, ja gram na Xboxku, więc jeżeli chodzi o mnie, no to anti-aliasing zero, wyblakłe tekstury, kanciaste postacie, postacie, które ruszają się jakby miały nie jeden kij, ale dwa kije w dupsku i po prostu...
To samo. To samo. To samo. No w sumie tak.
A i w ogóle brak ragdola, no bo nie widziałem tam w ogóle ragdola, no.
Ale po co ci ragdoll do tego?
No, w sumie gra na PlayStation dwa albo i gorzej.
No widzisz.
No więc jedyne co było fajne to efekt ognia, który yy, był...
Ale ten statyczny, taki, który był w scenerii, bo cała reszta to już odpada.
Tak, właśnie, dokładnie, o tym chciałem powiedzieć. Bo jak strzelisz w beczkę, to masz pikselozę, po prostu wali ci po oczach pikselozą, nie?
Ale moja pierwsza beczka, która wybuchła, to było piękne. Na ziemi y, powstał taki kwadratowy, y, żółty, żółta tekstura się pojawiła taka, taka ładna. To, to było świetne. To, to na P S X-ie były takie, y, takie efekty.
Graficznie po prostu gra jest tak beznadziejna, tak brzydka.
Ale muszę, ura- y, ale grafika, y, tam w jednym momencie, dobra, w dwóch momentach, grafika ma takie przebłyski czegoś fajnego. Serio, jest wtedy ciemno, nic nie widać i czasem mryga czerwone światło lub żółte i wtedy jest klimat. Serio. Ale światło cienie dają radę. Czasem.
Równie dobrze możesz się napić denaturatu, masz taki sam efekt.
Rzadko.
<laughs>
No mniej więcej. No, ale było ciemno i było ładnie, tak.
Się ściemnia. Tak, tak, tak. No. W każdym razie jak zobaczyłem pierwszy raz ksenomorfa, to tak stwierdziłem, ogólnie, powiedzmy sobie szczerze, jeżeli narzekaliście na grafikę w Aliens versus Predator, który wyszedł w dwa tysiące dziesiątym roku, to teraz będziecie po prostu, nie wiem, no chyba szczali pod siebie, bo to jest masakra.
<laughs>
Duke Nukem Forever naprawdę wygląda dużo lepiej od tego czegoś, no.
Ale mi się lepiej grało w tą grę niż w Duke'a.
No dobra, no więc skoro już mamy grafikę za sobą, tak, to przejdźmy do tego tragicznego gameplayu.
Serio.
No, jak już mówię, to ja skończę.
<laughs> Dobra.
Gameplay... <clears throat> Może zacznę trochę od idiotyzmów pewnych, typu na przykład biegniemy sobie przez tunel łączący dwa statki, biegniemy, biegnie przed nami nasz kolega, który, jak się już od razu domyślamy, jest zarażony i za chwilę coś mu z klaty wyskoczy. No i widać, że go tam szarpie, szarpie, to ten idiota, nie wiem, zamiast się zastrzelić cokolwiek, to ten idiota wyciąga granat i wiadomo, że rozdupczy przecież cały ten tunel, nie? No i zabija siebie, tam jeszcze jednego kolegę, którego wyssało. Powiedzcie mi, nie wiem, co jest w tym inteligentnego? To po prostu taki wielki debilizm, który nawet, no, ja pierdolę, jak ja to zobaczyłem, to masakra. Inna sprawa, że pamiętacie, że kwas obcy, że no, zamiast krwi obcy ma kwas, tak?
No.
Jak na przykład zastrzelisz obcego i wleziesz w niego, to powinno cię poparzyć. Tak było przynajmniej w A W P, tak było w filmie i w ogóle w grze ni chuja. Ciebie poparzy jedynie wtedy, jak strzelisz mu z bliska. I to chyba bardziej chodzi o tego facehuggera.
No tak.
No i to jest po prostu masakra.
No tak.
Naprawdę, przeraża mnie ten gameplay.
<laughs>
Jest nudno, strzelasz non-stop, ten e, cały pikający...
Znaczy się gameplay dzieli się na takie, że albo idziemy do przodu, cały czas strzelamy do czegoś tam, albo odpieramy atak, czyli bunkrujemy się gdzieś tam i odpieramy atak, albo kogoś bronimy, albo no to jest w zasadzie tyle.
Tak.
Aha, jeszcze była misja skradankowa.
I, jeszcze...
Była misja skradankowa, była całkiem fajna. To była najlepsza misja z całej gry. Serio.
I najlepszy jest moment, kiedy e, kończą się tam ksenomorfy, bo jest...
Ja doszedłem do połowy gry, tak, bo więcej już nie zdzierżyłem, więc to było tak mniej więcej na przemian.
No, no.
Ksenomorf ludzie, ksenomorf ludzie, nie?
No tak.
I e, tak, tak.
Albo wszyscy razem, też tak było.
I zaczęliśmy po prostu napieprzać do tych e, przeciwników ludzkich, że tak się wyrażę. Kurwa, nawet to nie dało rady, Boże, jaka ta gra jest zjebana.
Ale to, to w pewnym momencie było świetne, bo...
Strzelam komuś w głowę, odpada mu noga. <laughs>
<laughs> Ale to było świetne, bo oni czasem zaczynali strzelać przez ściany i do ciebie strzelali. I ja wtedy y, wpadłem na taki sam pomysł i strzelałem przez ściany i ich zabijałem. To było w jednym momencie, to było świetne. Albo było...
Najlepszy był idiota, który po prostu był ode mnie obrócony plecami, ja do niego świecę latarką, strzelam obok niego, on dalej się patrzy w ścianę. No kurwa mać.
A to, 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 to jest normalne, to, to nie.
I to nie był poziom easy, sorry.
A wiesz, jaki jeszcze miałem świetny błąd?
No.
Y, widzę, że coś do mnie strzela, nie? Strzela, strzela, strzela i nagle koleś, koleś się respawnuje przede mną. Tylko on strzelał już do mnie, zanim się res- zrespawnował.
Tak. Dokładnie, to ksenomorfy jeszcze mają fajny bug. Jak sobie ksenomorf wejdzie, no na przykład jesteście na jakimś podejście, prawda? Jak sobie chodzi po ścianie, po suficie, to jeszcze, a jak wejdzie pod was, pod podłogę, to nie dość, że mu wystaje ogon, który przenika przez tą podłogę i wygląda tak jakby szczęki, to on w pewnym momencie przenika przez tą podłogę i was po prostu, no, gryzie, nie? W dupsko.
Ale świetne jest to, że oni przenikają przez naszych kompanów. On, ksenomorf biegnie gdzieś tam z drugiej, z drugiego końca mapki, e, gdzieś tam pięćdziesiąt metrów przede mną są moi kompani, przebiega przez nich oczywiście i atakuje mnie.
<laughs>
Yeah!
Tak, w ogóle nasi kompani są tak zajebiści i po prostu tak nam pomagają, że obcy ich atakuje, leje, ten w niego niby strzela, a nic się obcemu nie dzieje, nie?
Nie pomagają.
A odległość jest, nie wiem, no po prostu policzek w policzek, no, czy tak, tak można powiedzieć. Kurwa. Gra jest zabugowana i zabugowana jeszcze raz zabugowana.
Wiesz, bugów jest pełno, moglibyśmy cały czas tak gadać o bugach. Ja jeszcze tak chciałbym powiedzieć, jedna z postaci w jednej misji cały czas chodziła pół metra nad ziemią. To było świetne. Cały czas pół metra nad ziemią. A potem była jakaś yy, misja, gdzie trzeba było przejść przez jakiś wrak i coś takiego. Ja ładnie przez wrak przeszedłem. Patrzę się do tyłu, jakoś tak obróciłem kamerę. I cała grupa tych moich towarzyszy, trójka ich było chyba, przeszli przez, przez silnik. Znaczy się przenikli przez ten wrak. Nie tam, gdzie było przejście, tylko obok. Miejscami jest klimat, naprawdę. Jest filmowy klimat, bo są skopiowane tak jakby misje trochę z filmu. Tak, dobra, naciągam to, bo mocno naciągam, tak staram się...
Dobra, kurwa, ja wielkim fanem jest... Jestem wielkim fanem filmu, naprawdę, ale to już trzeba być chyba ortodoksyjnym fanem, żeby czerpać przyjemność e, taką typową.
Dobra.
Bo ty miałeś z...
Ja miałem ubaw z gierki.
czerpać, no dokładnie, no po prostu każdy kolejny bug cię rozbawiał, nie?
No.
Ale nie, no...
A właśnie, a zwróciłeś uwagę na efekt dymu?
<laughs> Kurwa, efekt dymu. Stary, tam efekt najlepszy był dymu i jakieś w ogóle powietrza, jak wchodziłeś przez jakieś, przechodziłeś przez tą z próżni w próżnię, czy jak to tam się nazywa. No chodziło o to, że musiało cię zdezynfekować, no wiesz o co chodzi, coś tam wyrównać ciśnienie, bla bla bla.
O, coś tam było. No to, to wtedy było okej, ale ja bardziej mówię o takim dymie, wiesz, z dymu, znaczy z tego, z ognia.
Wiesz.
Tam w pewnym momencie dziesięć tekstur takich samych się nakłada na siebie i przenikają przez siebie.
Wiesz co?
To jest świetne.
Ja naprawdę nie wiem, no nie wiem jak... Kurwa, jak to przeszło przez jakieś testy? Pewnie żadne, ale czemu Gearbox wziął się za tą grę? Gra została zapowiedziana, no i tu właśnie teraz nie pamiętam, ale chyba to był rok dwa tysiące czwarty już, mówi.
dwa tysiące pierwszy, pierwsza zapowiedź, to było na P S dwa i był pokazany wstępny gameplay i tak dalej, i tak dalej.
No właśnie. Tak, no. I sorry, ale to chyba na tym zostało. Na zasadzie zrobili pewnie pół gry i teraz stwierdzili, a dokończmy to, no co z tego, że chujowo wygląda, no trudno. I ktoś kiedyś powiedział e, coś takiego, że jeżeli Aliens Colonial Marines e, odniesie sukces, to istnieje szansa, że gry z Predatorem, z obcymi w roli głównej będą pojawiać się częściej. No więc teraz wątpię, żeby pojawiały się w ogóle, no.
Ale to się sprzeda, to jest marka.
Nie, wątpię. Po prostu... Dobrze, Ko- Coati, to jeszcze dwa, trzy słowa o multi, jak ty to tam widzisz.
Multi? E, multi mamy tak, cztery tryby. Tam jest walka drużynowa, team deathmatch, e, eksterminacja, coś takiego. Tam się podkłada ładunki wybuchowe w kilku miejscach i wy-, wysadza się jaja, czy coś w tym stylu. Ewakuacja, <laughs> tak, tak. Ewakuacja to jest ucieczka przez teren, coś w tym stylu.
Bądź wysadzimy jaja.
To znaczy, i tam jeszcze było przetrwanie, coś, no coś takiego. W każdym razie wszystkie te tryby sprowadzają się do jednego. To jest Team Deathmatch, jeden wielki, chaotyczny i, i zawsze wygrywają Marines.
Aha.
Bo ksenomorfami to dosyć ciężko się gra. Znaczy, albo ja nie ogarniałem i reszta graczy chyba też nie ogarniała, ci, ci, ci z, z którymi grałem.
No, no ale ksenomorfy ogólnie są powolne, nudne, mają mało ataków i są...
E, można upgrade'ować te ataki. Tam było coś takiego.
Dłuższy ogon ci wyskoczy, albo będziesz, będziesz pluł dupskiem i nie tylko twarzą.
No, one są... Znaczy, da się tym grać efektywnie, tylko trzeba mniej więcej ogarniać system. Aha, no i nie ma normalnych serwerów, tylko jest matchmaking. Trzeba czekać trzy minuty, aż połączę z jakimkolwiek gra-, jakimkolwiek graczem.
O! Cudownie.
E, chciałem jeszcze powiedzieć, że pod koniec gry dowiedziałem się, że można zmieniać, raczej upgrade'ować bronię i mam więcej broni niż trzy podstawowe.
Tak, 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 to w ogóle jest boskie. Ja też się dowiedziałem, to prawda od razu na początku, bo zacząłem klikać we wszystko, co idzie, bo samouczka tutaj nie uświadczymy, oprócz tego, że jak już dawno używaliśmy już kucania, tak, ale ty już dawno kuźwa kucałeś, świecisz latarką, oni ci dopiero, nie wiem, za entym razem naciśnij taki przycisk, aby uruchomić latarkę, a ty już dawno byłeś w ciemnościach i tak dalej.
Ale pojawiają się czasem jakieś informacje. Gdy... Tak, tak, tak. A właśnie, odnośnie, odnośnie latarki jeszcze tak.
No, rozświetla światło.
Czasem w grze są takie sceny, gdzie coś się dzieje.
No, no.
Tam jakieś skrypty są, o. I automatycznie gaśnie nam lasa, latarka.
Mimo że masz ją włączoną, gaśnie ci latarka i tam jakiś ksenomorf atakuje żołnierzyka i go rozpruwa. A potem nagle włącza się latarka.
Tak, a to jeszcze tak, pod koniec trzeba powiedzieć coś o udźwiękowieniu, no więc jeżeli o mnie chodzi, to e, lektorzy, nie wiem.
Żeby był klimat. No masz oryginalne głosy tych, yy, tych pistoletów i tak dalej, bo to jest broń łukowa, nie prochowa.
Tak, tak, no do tego nie mam zastrzeżeń, ale je, Bishop jest...
No, głosy ksenomorfów też są okej.
No kurwa, co tu można spieprzyć, no.
Coś tam sobie skrzeczy.
<laughs> Naprawdę trzeba by się postarać, chociaż...
Ale muzyka jeszcze jest fajna. Naprawdę.
Nie, muzyka jest beznadziejna, po prostu jak ja słyszałem ten beat enty raz, to już po prostu...
Ale... A jaki beat?
Znaczy beat, w cudzysłowie beat, ta sama nuta to taka... Eee, usypiałem.
Ale, ale tam przecież jest muzyka symfoniczna w tej grze.
Ksenomorfy mnie atakują, tam... No właśnie, no. Stary, ja nie chcę iść słuchać symfonii Beethovena w cudzysłowie w momencie, kiedy coś mnie gryzie w dupę.
Ale to, paso- ale to pasowało do... To jest, to jest...
O tak, bardzo. Jak coś mi gryzie w dupie, to no, nie denerwuj się.
No tak. <laughs>
Oh, shit.
Nie no, muzyka była okej.
No, jeśli chodzi o dubbing, o dubbing, no lektorów ogólnie, to pożałuj.
<laughs>
Po prostu, kurwa, takie wyssane z emocji. O Boże.
A właśnie, polonizacja.
A, zabili cię.
Poloni- jeszcze polonizacja.
Mm.
Ja pamiętam jedną rzecz. E, tam zamiast idź, idź do przodu, idź w górę było. I inne takie podobne kwiatki.
Tak, tam w ogóle był jakiś, że wskoczył mi na twarz, to było wskoczył mi do gardła i w ogóle takie totalnie różne takie, z du- widać, że z dupy pisane to ta polonizacja była na zasadzie byle szybko, byle jak, byle było.
No coś, takie, takie.
Nie wiem.
To co? Jaka ocena?
Jeżeli o mnie chodzi, to trzy na dziesięć. Z plusów... <laughs> Dobra, może...
Dobra, nie wymieniajmy bluesów, bo tego jest mało.
No właśnie. No. Nie, no właśnie minusów to wszystko, <laughs> a plus to może jakiś mega ortodoksyjny fan Aliena znajdzie coś dla siebie, o. Ale dla mnie trzy na dziesięć i, i, i to też takie trochę chyba naciągane, nie wiem, ale gra jest...
Ja bym czwóreczkę dał. Ja bym czwóreczkę dał, naprawdę.
No to ja idziemy na układ trzy i pół, tak, trzy i pół na dziesięć.
To trzy i pół. Dobra, pasuje.
E, ogólnie po, nie polecamy, o, nie kupujcie, nie warto, przynajmniej nie teraz.
Warto, a jak będzie tanio, to bierzcie.
Za dziesięć złotych.
Pośmiejecie się. To jest śmieszne, naprawdę.
No, za dziesięć złotych to możecie się pośmiać, ale to musicie wiedzieć, że będziecie albo się śmiać, albo płakać, bo to zależy, jak do tego podejdziecie.
Ale to prędzej będzie C D Action.
No, dzięki za uwagę, żegna się z wami neoXs.
I Coati.